O, hej! Idziemy, idziemy! Nie, ja pokażę ładnie. Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w... Jeszcze raz? Jeszcze raz, proszę pana, nie! No nie mogę, nie! Proszę pana!
Niech pan tego nie wycina, niech pan tego nie wycina, to będzie...
Dobra, to ja dokończę.
To będzie coś pięknego.
Jesteśmy dziś w deszczowym Supraślu z klasą trzecią F i przyjechaliśmy zrobić plener, plener fotograficzny.
A przynajmniej próbujemy.
Tak.
Pozdrów panią.
I pozdrawiam serdecznie naszą panią wychowawczynię.
To powiedzenie.
Zaczynamy?
Zaczynamy!
Zaczynamy. Ja też tu jestem. I tutaj są takie osoby i pan nawet tu jest.
Zaczynamy!
Ale pada.
O!
Może poczekamy. Kolejny dzień zmagań fotograficznych. Przepraszam. Idziemy tak sobie. I ja mam takie pytanie. Co mówi Marta?
Marta nie Marta nic nie mówi!
Okej, dziękuję. Robisz zdjęcia? Robisz zdjęcia? A pada deszcz?
Nie, już świeci słoneczko.
Jesteś szczęśliwa.
Jestem szczęśliwa.
Właśnie, żałujcie wszyscy, których tu nie ma.
Właśnie!
Marta tak mówi. O, widzisz? Dużo lepiej. O, pięknie.
Przybliż się, bo mi nie łapie ostrości. Doma! Bo Magda!
Co to było? Marta, co to było? Pokaż. O.
Piękne!
Marta, tylko tak mnie ujmij, żeby jak najmniej było reszty. Z, chcę z tym, o. Dobrze. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Super. Dobra, zmiatamy.
Ja już ją mam. Ja już ją mam. No, słyszysz, widzisz? Się kameruje, widzisz to?
Fajna torebka.
A, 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 a tak?
No, ładna, pakowna.
Ale niech pan nie nagrywa, bo spadnie wartość!
No Magda, jasno.
A ile chle...
Spadnie wartość!
ile chleba wejdzie do niej?
Pan. Słucham?
Chleba ile wejdzie?
A, trzy bochenki. Dobra, bo pół wodę.
Marta, uważaj na samochody. Światło się odbija. Padało trochę ostatnio.
No, się odwróciło.
Trochę ostatnio padało. A tu Marta robi zdjęcia w wodzie. Sprawdzamy obecność. Ja siebie widzę. O.
Uuu!
Duchy. O, jeszcze jedna przyszła. Ha, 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 ha. Dobre.
Co to takie?
Dobre. Hello.
A co robimy? Filmik? Leci już, poszło.
No leci, no.
Poszło, zdjęcie.
A. Hejo, hejo, winky, tinky, winky. <laughs> Tinky, winky. Jakie piękne tło. Te zardzewiałe gwoździe. A tu nagle... <laughs> Haha, Marta, Marta!
Uhuhu!
O, drodzy moi widzowie, schody są od tego, aby nimi chodzić do góry i do dołu.
Widzowie, dobrze.
Odwrotnie. Do dołu i do góry.
I do góry.
Do dołu i do góry. Ale fajnie. Co robisz?
Zdjęcie.
Komu? Pokaż. Wow. Mi? Mi? Mała mi?
Mama.
<laughs> Mła!
Muła!
Słoneczko wychodzi, drodzy widzowie. O, jak filmik rozbogaca.
O, proszę bardzo. I zobaczcie, coś tu budują.
Tak.
Jutro imprezka w Supraślu.
sto kilometrów.
Trzeci łeb będzie imprezka.
Impreza w Supraślu. Marta, mam do ciebie pytanie. Czy widzisz ten rytm balustrady?
Uuu, widzę.
Widzisz?
Tak. Dla pana.
O właśnie.
Pan się uśmiechnie.
<laughs> Pan się uśmiechnie, bo Marta zdjęcie robi. O!
Ładne?
Ładnie, tylko nogi, wiesz, to nogi by się przydało.
Pan sobie z nogami.
O. Ładny widok. Dużo wody. Całkiem dużo kaczek.
Dużo kaczek.
Całkiem spora kałuża.
<laughs> Tak.
Prawda? Te punkciki to kaczki, jakby ktoś nie dostrzegł. Przestało padać. Wychodzi słoneczko, proszę bardzo, oglądający. Coraz lepiej jest. Ładne warunki oświetleniowe się robią. Mgiełka delikatna. Żałujcie, kogo tu nie ma.
Dokładnie.
Żałujcie. Ta, opalać się można? O!
No!
<laughs> Dobre.
Dzień dobry, kochani. O, tutaj z panem jesteśmy dzisiaj na wycieczce.
Ale cię ładnie tą drogę zrobiłem. Chodź zobaczysz.
Tutaj pan fotografuje Karolinę.
Tak, teraz ja robiłem fotki, tak, bo, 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 bo tak dobrze było, no. O, jest nasza modelka. Hello.
Hello!
O, ale krejzola normalnie.
It's me? Tak.
Hello.
Jesteśmy wszyscy tutaj całą grupką i robimy zdjęcia.
Adele, Adele, hello. It's me. Tak, tak. I okej.
I okejki.
Super.
Super, super, super.
Dajemy lajki.
Dajemy lajki.
Lajki.
O, ono od razu.
Niech Marta się obróci, bo
Nie słyszę.
Ja już nie mogę głosu.
Uf. Jakoś drętwo.
Po drodze gdzieś do brzuszka Marty zupa literkowa.
Pada!
I Marta nawija jak szalona,
<laughs> Nabija jak szalona.
Mówi wciąż.
mówi wciąż. Jak się czuje, co?
Marta co? Marta mówi, mówi, mówi.
Mówi wciąż. I co, Marta, powiesz nam na koniec?
Chciałam powiedzieć, że dziękujemy za oglądanie i zostawcie subskrypcję i dużo lajków.
Zostaw suba!
I zostawcie też komentarz i dajcie znać, jak tam, jak wam się podobał nasz filmik.
Właśnie, z pleneru.
Pa!
Do widzenia.
Pa!
Do widzenia.
Ja, ja patrzę na mnie, na mnie.
Jak mamy stanąć?
A jak tam, jak tam wygodnie?
Chodzę koło.
Tak jak strażacy?
Tak. Czwartacy.
Tacy!
Czwartacy.
Uuu, z historią go znalazłem. Coś nauczyłem coś. A? To co zostało, zobacz. Trzeba aparat przynieść. Mówią, że jest git. Zaraz zobaczymy, czy jest git. Jest git? Widać?
Mamy piłka.
Jest git?
Jest git.
Jest git.
Ładnie.
Proszę pana.